Peter Pan, that's what they call me. I promise that you.
Siemanko, ja jestem K M P i witam was w drugim odcinku z Minecrafta Pocket Edition. Tak, w poprzednim odcinku skończyliśmy w tej kopalni. Pomyślałem, że w tym odcinku przejrzymy, e, rozejrzymy się dalej. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. A widzę, że kopalnia jest spora, naprawdę dość spora. O, to aczkolwiek <laughs> nic nie ma. Ale myślę, że jakbyśmy tak poszukali bardziej, to znaleźlibyśmy naprawdę bardzo ciekawe rzeczy w tej kopalni. Także myślę, że z połowy odcinka pochodzimy sobie w tej kopalni i wyjdziemy na powierzchnię. Dobra, zróbmy sobie pochodnie, bo już mi się skończyły. A tu widzę, są naprawdę coraz... No, dobra, nieważne. Wracamy się. Okej. Okej, dobra, zobaczmy może tutaj. O, to jest zejście jakieś w dół. Aczkolwiek chyba tak, tu już byłem, to nieważne. Ale tam nie byłem. Tam wygląda ciekawe, tam jest ciekawe miejsce bardzo, do którego chcę się udać. Dobra, o, zejście w dół już mi się bardzo podoba. Chyba sobie zrobię żelazny kilof. Bo mo-, o, żelazo, dobrze. Bo może być, że jak będę tak dalej schodził, to znajdę diamenty. A jak znajdę diamenty, zrobię sobie diamentowy kilof. A jak zrobię sobie diamentowy kilof, to wykopię obsydian. A jak wykopię sobie obsydian, to zrobię sobie portal do Netheru i będzie bardzo fajnie. Ogólnie napiszcie, co sądzicie, jeżeli bym nagrał serię, w kolejnych odcinkach oczywiście, z jakimś innym twórcą. O, węgiel. Z na przykład, bo mój przyjaciel też gra w Minecrafta i można by zagrać, nie? W dwójkę. Albo zrobi się osobną serię, albo dołączy się go do tej serii. Może być coś ciekawego. Zobaczymy jeszcze. Dobra, wykopmy sobie węgiel. O, już będzie ponad stack. No, chyba. Jednak tak, będzie ponad stack na bank. Także bardzo dobrze, przyda się do przepalenia żelaza. Bo mi się przyda na kilofik. Dobra. O, i już jest ponad stack. Elegancko, elegancko. Będzie na pochodnie i na wszystko, co chcę. Dobra. Zobaczmy dalej, co jest. O. Ogólnie jak oglądacie to teraz, to życzę wszystkim wesołych świąt wielkanocnych, spokojnych i radosnych świąt. Bo już w niedzielę Wielkanoc. Napiszcie, co... Napiszcie w komentarzach, jak spędzacie święta. Czy wyjeżdżacie, czy z rodzinką jednak w domu. Ja osobiście spędzam święta w domu z rodziną. I to jest najlepsze, co może być. Spędzać święta z rodziną. Dobra, jak skończy mi się kilofik, to zrobię sobie żelazny już. Przetopię sobie żelazo. O, czyli teraz, dobra.
Crafting table. Pyk. Okej, dobra. Zróbmy sobie piecyk. Niech pochodnie też zaraz, ale piecyk sobie zróbmy przede wszystkim. O Jezu, miałem już piecyk, Boże. Trudno, będę miał dwa. Okej. No tak ze trzy, no ze trzy. Zrobię sobie ten. Na razie jeden kilof. Przepraszam bardzo za ścięcie. Miałem małe problemy z nagrywaniem. Dobra, już jestem, także zróbmy sobie kilofik. Pyk. No, cztery węgla powinny starczyć. A, i tak nic nie ma, to <laughs> daleko bym kurwa nie zaszedł. I patyczki. Dobra. No okej. Oj! Nie to chciałem <laughs> zrobić, nieważne. Nagrywa się? Okej, chyba się nagrywa. O, jeszcze, jeszcze jedno żelazo. Chyba tylko jeden węgiel pójdzie, to dobrze. No, możemy chyba sobie go odłożyć. Tak, no spokojnie. Pięknie. To już sobie zostawię ten węgiel, e, piecyk, niech będzie. I witam bardzo żelazny kilofie. Ale crafting sobie zabiorę, bo mi się przyda. Coś tu jest? Nie ma nic. Dobra, idziemy. Coś tu jest? Nie ma. O Jezu, wkopałem się w dziurę. Dobra. Idziemy dalej. Nie no, coś tu musi być w sumie ciekawego, ale jak tak teraz patrzę, to się chyba na to nie zanosi. Ewentualnie tam coś może być, albo tam u góry, chociaż tam już chyba byłem. Weźmy sobie węgiel wykopiemy. No, wyjdzie na to, że chciałem szukać, nie wiem, diamentów, czegoś tam, a okaże się, że znajdę sam węgiel, nie? No tak też może być, nie? Dobra. Pyk. Lawa? O fuck. Dobra, <laughs> nie leci. O, się wystraszyłem. Okej, git. Tutaj coś jest? No, wychodzi na to, że tak. Także ciach, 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 ciach. Okej. Za craftinga i dobra. I jest tu coś? No jest. Dobra, idziemy. O, tutaj, tu, to będzie najlepiej. Pyk. Okej. Oj, dobra, trudno. Mam węgla, mam drewno, to mnie... U, żelazo. E, tfu, <laughs> może żelazo. Lawa, sorry. Też myślałem, żeby zrobić serię z G T A San Andreas, bo mam pobranego. Tu muszą być diamenty. Jak ciul, to muszą być diaksy jakieś.
Halo? Niebieska rudo? Niby niebieska, jednak ruda. <laughs> Okej, no. Jak mówiłem, e, chcę zrobić serię z G T A San Andreas, bo w końcu mogę... Jest i to, co chciałem, kurde. Jest, cztery diamenty. Raz, dwa, trzy, cztery. O kurwa! Nie! Jaki troll! Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Muszę to jakoś... Z... Kurwa, skacz tam chuju. Muszę to jakoś, jakąś blokadę na to założyć, bo... No niedobrze, niedobrze. Okej, jest tu kamyk. Na razie sobie to wykopię. Hmm. No tak. Dobra, czyli tutaj mogę. To wykopiemy sobie to. Dobra. Tu nie ma. Posięgnę do... Sięgnę. <gasps> Jest achievement! Diamenty! Pięknie. Dobra. No i ale straciłem diamenta. Rip in paste, kurde, nie? Dobra. Okej, tu i tu. Okej. Spalił się. No trudno, <laughs> miałem mieć osiem, mam sześć. Też może być. Się jeszcze znajdzie w późniejszych odcinkach. Dobra. Ej, dobra. Czekaj, zrobię sobie screenshota na miniaturkę. Czekajcie, czekajcie, już, już chwileczkę. Okej, jest. Okej, jestem z powrotem. Słuchajcie, musiałem wyjść z tej dziury, bo miałem takie lagi, że szok. Dlatego na chwilę przerwałem nagranie. I sobie ten... Tutaj na górę wszedłem. Zobaczyłem, że to jest kolejna kopalnia, także weźmy sobie... Kurde, weźmy sobie teraz tutaj pochodnie. Wykopmy sobie żelazo. Bo żelazo się zawsze przyda. Okej, jestem z powrotem. Słuchajcie, musiałem wyjść z tej dziury. Miałem straszne lagi. Dlatego przerwałem chwilowo nagranie i wyszedłem. I zobaczyłem, że to jest kolejne żelazo. Dobra, wykopmy sobie, bo żelaza nigdy dość. Wręcz przeciwnie, zawsze się przyda. Okej. Tam coś dalej widzę, chyba kolejna lawa, a to jest redstone. A w sumie na razie mi się go nie chce zbierać. To już chyba byłem, tak, tam byłem. Czyli tu już chyba nic nie ma. Oj, wpadł do lawy. Wow, sorry, że miałem, miałem lekkiego laga. Okej, nagrywa się, nagrywa. Dobra, idziemy na górę. Węgiel i żelazo, dobra. Możemy wykopać.
Okej. No już tam. Ten odcinek będzie pewnie dłuższy. Jak zresztą sami widzicie. Nie, za dużo węgla, nie chce mi się go kopać. Dobra, coś tu jeszcze jest. No niby jest, ale sobie nie chce mi się chodzić, także... Chociaż... Au. Tu mogą być jeszcze diamenty. Nie, chyba jednak nie. Dobra, trudno. Zobaczmy, może tu coś będzie. Tu już byłem, dobra. To wiecie co, ja robię przerwę. Spotkam się z wami na górze. Dobra, jestem z powrotem. Nie zaczęło padać, także pójdę tam w głąb lasu i porąbię trochę drewna jeszcze. <clears throat> Dobra. Owieczka. Przyda się na wyrko. No, nie mam miecza, trudno. Kilo też się nada. Dobra. Myślę, że w kolejnym możemy zacząć odcinku robić dom. Bo w tym sobie trochę po kopalniach pochodziliśmy, znaleźliśmy diamenty. Nie drewniane kilo diamenty. A w kolejnym możemy... O! Wioska. O, to zakończymy w wiosce. Dobrze, zobaczmy. Od razu jest też jakby domek kowala. To zarąbiście. Dobra. Co to mamy ciekawego? Proszę bardzo, kolejne diamenty. Super, chlebuś, no jak najbardziej ok. I jabłuszka też. Dobra. To i to. Sorry za to dźwięki w tle, ale no. Papugi. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Ja jestem K M P i zapraszam na kolejne odcinki. Siema!